Dzień dobry, kochani. Idziemy na winnicę działać z roślinkami. Słoneczko, czekajcie, świeci. To będzie bardzo pracowity dzień. Jeszcze tylko nagram dla was przebieg. Po błozie. <laughs> Ja cię, jak skacze. Jeszcze tutaj jest zagubiona owieczka. Tak oto wygląda już przygotowane pod przypięcie. Niektóre już są przypięte. Nasze poletko. Tam pani Ewa sobie pieli, pomaga nam jej złote ręce, a my tutaj zaczniemy działać. Od czwartego rzędu zacznę ja. No także trzymajcie za nas kciuki i życzę Wam dobrego też słonecznego dnia. Pa! Kochani, tak sobie pielę i pielę i końca nie widać, wiadomo. Aż to nagle. Widzicie? <laughs> Owoce. Maleństwo ma już swoje pierwsze owoce. A najlepsze jest to, że przytrzymuje je trawka i jak ją puszczę, to są po prostu ciężkie dla niej. I ja wiem, że są jej dzieci, ale po prostu trzeba je w, na tym etapie uprawy niestety oberwać. Więc ja, kochana roślinko, biorę twoje owoce, twoje dzieci. Teraz się pnij do góry. Wiecie co, mam taką refleksję, może taką e, na siłę, może nie, trudno powiedzieć, ale jak zobaczyłam, jak ta roślinka ugina się pod ciężarem takiego swojego grona, to przyszło mi do, na myśl, przyszła mi na myśl taka metafora o, o kobietach, o matkach, że e, często nie zdajemy sobie sprawy z tego, jak e, wielką pracę wykonują kobiety, wychowując, rodząc, w ogóle nosząc dzieciaki, jaka to jest po prostu, jaka to, jakie to jest energetyczne dawanie z siebie po prostu mm, życia. I oczywiście jest to naturalne, jest to piękne, ale dzisiaj mam taki właśnie, e, mo-, może dlatego, że jestem po kłótni <laughs> z moim nastoletnim synem, a może z jakichś innych powodów, ale właśnie mam takie poczucie takiego, że tutaj nikt nie, nie daje orderów, tu po prostu każdy punktuje, jak coś się nie udaje, jak młody jest butny, czy młoda, jak, nie wiem, nie dowozi w szkole, jak y, są z nim jakieś problemy, czy takie, siakie wychowawcze.
E, I, i, i takie rzeczy oczywiście widać, ale nie widać całego, że tak powiem, anturażu tego, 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 tego zjawiska, że, mm, że te dzieci żyją, że, że, że dbamy o ich zdrowie, że karmimy, wychowujemy, że to jest takie po prostu naturalne, to się daje takie naturalne, że, że mają ugotowane, poprane, <laughs> że mają zeszyty takie, jakie chcą i, i wycieczki takie, jakie chcą. A, ale nikt na koniec dnia nie powie e, dziękuję i samemu tak pomyślałam sobie właśnie, że to samemu trzeba sobie po prostu umieć podziękować. Nie czekać na jakieś tam e, <laughs> wdzięczności z zewsząd, bo one prawdopodobnie nigdy, nigdy do nas nie, nie, nie wrócą. To znaczy, po pierwsze, ja na przykład mogę mówić o sobie, nie mam oczekiwań, że kiedyś moje dzieci powiedzą mi: Boże, jaka to ty byłaś w ogóle super mama, bo będzie oczywiście miło, <laughs> jeżeli to kiedyś zrobię, jak będą mieli swoje dzieci, ale będzie też, też to <laughs> dla mnie normalne, jeżeli tego nigdy nie uczynią i jakby też się, też się tego spodziewam, ale to, co, to, co mnie na przykład y, nauczyło życie, to to, że ja sobie sama po prostu jestem w stanie podziękować za tą pracę, której po prostu nikt nie widzi. Y, za, za, za to, że, że y, przy, przychodzę każdego dnia, y, że jestem. Myślę, że, że po prostu jestem obecną mamą i że tego, tego nie widać, tej obecności, bo nikt się nie zastanowi, kto sparował skarpetki, kto e, zrobił śniadanie, kto zrobił zakupy i takie, kto umył podłogę, kto e, wyczyścił ubikację i takie tam, wiecie, e, życiowe historie tak zwanych niewidzialnych rąk, którymi zazwyczaj jednak e, są, są to kobiety, no, kobiety, matki. I, I potem jak widzę takie winogrono, które ugina się pod ciężarem swoich dzieci i, i, i je rodzi i poświęca dla nich całą swoją energię życiową, właśnie dla, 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 dla takiego owocu, to tak jak, jak my, jak rodzice, po prostu poświęcamy masę swojego czasu, swoich pasji na, na to, żeby wychować te młode latorośla i no i skutki są różne, bo na wiele rzeczy mamy wpływ, a na wiele rzeczy nie, bo kształtujemy niezależnych, młodych ludzi, którzy, którzy i tak będą decydować o sobie i samostanowić o sobie. Więc y, nigdy nie wiadomo, co, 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 co zasieliśmy. To znaczy wiadomo, że przykład idzie z góry i że dzieciaki często naśladują nas, chociaż na początku wszystko negują, to później jednak wracają do jakichś e, tradycji rodowych, przekazów rodowych i tak dalej. Natomiast też bardzo dużą część jednak odpowiedzialności ponoszą same za swoje życie i, i, i też chodzi o to, żeby dać im to. Po prostu też, też Te, te możliwości na przykład właśnie upadków i wzlotów i doświadczania tego życia na ich własny sposób, bo oni się nigdy nie dowiedzą, jak to <laughs> życie, jaka jest ich droga, jeżeli sami po prostu się nie powywalają, tak jak to robiłam ja. I dopiero teraz właśnie, będąc już od praktycznie prawie osiemnastu lat mamą, jestem w stanie powiedzieć, że, że, że jestem wdzięczna sobie za siłę, którą, którą odkryłam dzięki nim. Jestem, jestem wdzięczna za, za moc, którą mam dzięki moim dzieciom, za ich, za to, że są moimi wielkimi nauczycielami, właśnie chociażby ogromnej lekcji pokory czy cierpliwości, którą muszę po prostu każdego dnia <laughs> oglądać w sobie. A, a na koniec dnia i tak jedyna osoba, która może unieść i zrozumieć trud, który włożyłam w ten dzień, to jestem ja sama. Więc o Magdaleno, <laughs> dziękuję, dziękuję sobie przy Was, jesteście moimi świadkami. Dziękuję też wszystkim kobietom, które podobnie jak ja czasami mierzą się z takim dniem, który, który jest cięższy, bo, bo dzieciaki po prostu stają okoniem, ale takie też jest ich prawo, że tak powiem. Ja, <laughs> jak jest takie powiedzenie, zapomniał wół, jak cielęciem był, no to ja tutaj chcia, chciałabym absolutnie ze świadkami, na świadków was biorę, ja nie zapomniałam. <laughs> Ja nie zapomniałam, jak byłam, jakim byłam niepokornym dzieciakiem, więc też mi jest dlatego chyba łatwiej po prostu z tymi dzieciakami być i im wiele rzeczy, może nie, nie chodzi o wybaczanie, ale wiele rzeczy po prostu rozumieć. Miłego dnia. Co robi Jędruś? Co robi Jędruś? Jędruś, pokaż to urządzenie. Takie ciekawe. Wow! I co teraz? Aha.
Chodź.
Śmieć. Przypinamy winogronka, żeby te łozy się nie połamały, bo jak, bo jak są takie właśnie, widzicie, wysokie, to one niestety zaplą- potrafią się zaplątać w, w siebie samych, w źdźbła trawy i trzeba im pomóc. I przyczepiamy je do palika. Jeden raz wystarczy? A
Tak, no potem jak będą wyżej, to dalej, a na razie nie.
tak?
Żeby też nie naginać za mocno.
Aha. A tutaj jest przypięty. Na samym dole.
Ale to...
No, dobra. Czasami wydaje mi się, że już nie ma szansy, że już nie urośnie i nagle potem <laughs> piele i tydym, jest takie maleństwo, się pokazuje.
Ja już dzisiaj oberwałam kilka winogronek, takich baby gronek. <laughs> Strasznie to jest przykre dla mnie, bo tak sobie myślisz, że to jest cel ich życia, a ty po prostu bierzesz to w dwa palce i po prostu robisz pam do ziemi. No to jest takie, hmm, no dla mnie tak, no trudno mi jest z tym po prostu. A tobie, Jędruś, jest z tym trudno?
Co, no biorąc pod uwagę, że chcę dla nich dobrze, dla tych roślinek, żeby się wzmocniły przed zimą, zimą, nie szły w owoce, bo nie ma potrzeby. Eee, niech te soki idą w twardnienie, w zielone. Za rok, dwa będziemy zbierać owoce. Trzy może.
Może za trzy, bo po naszym gradobiciu to y, nasze, nasza plantacja miała być już dwa razy wyższa, a jest taka, jaka jest, o Jezu, mrówki mi oblazły. No ale, y, no ale działamy właśnie, już y, palce mi odpadają od pielenia. Jest południe, właściwie po, już jest po południu, ale jest to bardzo męczące tak pracować na słońcu, dlatego lepiej sobie zrobić godzinę przerwy, a może nawet dwie i potem przyjść pod wieczór sobie jeszcze troszeczkę podziałać. No dobra, kochani, pozdrawiam Was serdecznie z tej oto naszej winnicy Lavorty. Pa. Kochani, ciąg dalszy <laughs> dzisiejszego dnia. Zeszliśmy z Jędrkiem na chwilę, dosłownie na godzinę na obiad i trochę się ochłodzić, bo dzisiaj bardzo nas słoneczko <laughs> dobrze traktowało. No ale, a właśnie chciałam coś Wam pokazać, bo jest taki moment, kiedy schodzimy z pola i tak, to jest nasza prowizoryczna kładka, nasze dwie pozostałe gdzieś popłynęły. Natomiast to jest taki moment, kiedy my wcale nie chodzimy po kładce, bo zarówno kiedy idziemy, jak też schodzimy, to my po prostu idziemy sobie. O Jezu! Możecie mi uwierzyć na słowo, że to jest po prostu najlepsza ochłoda na świecie ever. Po prostu broczenie w, rze- w rzeczce to jest czad. Ale zanim jeszcze pójdę na winnicę, to chciałam powiedzieć, że mamy tutaj takich wspaniałych przyjaciół i też chciałam ich pokazać Wam. E, może się uda. Mamy takie piękne, ale to piękne, takie turkusowo, kobaltowo, gryszpanowe, czy nie wiem, jaki mają kolor ważki. I one lubią nas obserwować, my lubimy obserwować je, ale teraz chyba je przestraszyłam. O matko, Sasquatch leci. Szelka, o nie, <laughs> już mnie znalazła. No i taka to moja właśnie, wiecie, sam na sam z wami. No nie da się, no nie da się. Już po prostu rude wypłoszyło, ale wypłoszyło ważkę. Właśnie, właśnie. To te ważki, które chciałam wam pokazać. E, aha.
No i tak. No jak ja mogę powiedzieć jej, nie rób tego, co robię ja? No to trochę byłoby niespójne, ale poczekajcie, bo za zakrętem też one się... Eee, tu taki jest troszkę większy prąd. One też bardzo lubią być w tym zakamarku. Czekaj, szelciks. Ach, ale chyba ich teraz tutaj nie mam. Musicie mi uwierzyć na słowo, że tutaj są takie piękne, piękne turkusowe ważki. Naliczyłam ich sześć, ale podejrzewam, że jest ich zdecydowanie więcej. A tak naprawdę to chciałam je zadedykować i w ogóle całą tą przyrodę. Co prawda teraz tutaj kwiatów nie widzę, ale, ale możecie mi uwierzyć, że na, na polu są niezapominajki. Chciałam je zadedykować e, mojej przyjaciółce Ani, która ma dzisiaj urodziny. Aniu, nie wiem, czy Cię to zadowala, ale ta pszczółka <laughs> i, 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 i ta roślinność póki co jest, jest tym naręczem bukietu dla Ciebie, cokolwiek to nie jest. No dobra, kochani, nie będę przedłużać. Jeszcze pewnie coś dogram Wam z winnicy, ale to już pod koniec, jak już skończymy dzisiaj pracę. A teraz jeszcze, jeszcze jest co robić. No, buziaki. O nie, myślałam, że zdążę przed włączeniem koszenia jędrka, ale nie zdążyłam. Kochani, jak widzicie, chyli się dzień ku zachodowi. Muszę przyznać, że poza porankiem, takim wczesnym porankiem, to ten taki, takie ostatnie promienie słońca to, to, to moja ulubio-, ulubiona pora dnia. Mogłabym powiedzieć, że zrobiliśmy trochę. Nawet przyszedł, to jest takie niesamowite, przyjechał do nas nasz kolega Mariusz i akurat jak kończyliśmy obiad, on powiedział, co robicie? A my no idziemy na winnicę. On, dobra, idę z wami. Więc pomógł nam przypinać roślinki i to takie było urocze. Tak sobie pomyślałam wtedy o tym, jakie to jest, jakie to jest ważne mieć e, dobre, dobre relacje i, i jak to po prostu oddaje. E, I na sam koniec dnia chciałam jeszcze raz e, powiedzieć, podkreślić, bo tak sobie <laughs> potem bieliłam i e, tak e, panowie mogli się poczuć tacy pominięci, że ja tak tu o tych matkach, które noszą te dzieci niczym te winogrona, e, te swoje owoce. Ale to nie jest tak, że ja nie widzę w tym, w tym, w roli wychowania dzieci, że nie widzę roli mę- mężczyzn i męskiej roli. To <laughs> jest po prostu, ja ją widzę, doceniam i tak samo chylę czoło przed, przed ojcami, którzy stają do, do takiego trudnego zadania, jakim jest powołanie i wychowanie dzieci. Więc panowie, jeżeli poczuliście, że, że zabrakło w mojej wypowiedzi, że tylko te matki tak pracują z tymi, są, są tymi niewidzialnymi rękami, to, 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 to nie jest tak, że ja, że ja tylko widzę tą żeńską energię, męską też widzę bardzo, otaczam się nią zresztą. Nawet sobie, powiem Wam, wypieliłam z siebie <laughs> swoje emocje pieląc, bo miałam, tak jak wspominałam dzisiaj, taką jakąś tam nieporozumienie z moim nastoletnim synem, co oczywiście jest teraz, może się wydawać to takie, o Jezu, za, a za, za, za rok będziemy się z tego śmiać. Ale nawet chciałam właśnie powiedzieć, że dobrze mi to zrobiło. Takie też, w ogóle pielenie robi mi dobrze. Już kiedyś o tym nagrałam, jak, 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 jak <laughs> pielenie wpływa na układanie moich myśli i emocji w sobie. I, i na koniec dnia mam, jestem oczywiście przetyrana, co widać po mnie, zmęczona jestem dosyć mocno, ale, ale to nie jest tak, że tą pracą można się znudzić. To znaczy ja, ja tak mam, że, że można powiedzieć, o już więcej, już mi się nie chce, a ja jestem zmęczona i mi się chce i jutro też tu przyjdziemy, bo kurczę, to jest takie wdzięczne, bo ta przyroda tak oddaje. Jedna, nie wiem, jeden dzień pracy, a zobaczcie jaki porządek. Wtedy, nie wiem, czy będzie widać. Postaram się Wam to tak jakoś nachylić kąt. Tam jeszcze jest pan Pracuś. Nie wiem, czy, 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 czy pokazałam Wam, jaki, jak, jak zapanował porządek. Obliczyliśmy z Jędrkiem, że mimo gradobicia i mimo tego, że roślinek jest mniej, około dziesięć procent, co jest w ogóle jakimś takim marginesem błędu, który zakładaliśmy. To, że są mniejsze, to w ogóle nic nie szkodzi, ale one są i sobie rosną, a, a my się tym cieszymy. I też miałam taką myśl, że to jest wielkie szczęście robić w życiu coś, co się, co sprawia radość. I to nieważne co. Dla niektórych tą radością będzie koszenie trawy, jak widać na załączonym obrazku. Dla innych będzie to, nie wiem, siedzenie wśród liczb, dla jeszcze innych praca w gabinecie z, w, po, po, pomagając innym ludziom uporządkować swoje życie. Jakby to nie ma znaczenia, co robimy. Ważne jest, jeżeli mamy z tego satysfakcję i radość, to chyba, To jest to właśnie flow, o którym mówił ten pan na czy, którego nazwiska nie wymienię. Znaczy nie, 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 nie wypowiem, znaczy umiem je, e, mam je w głowie, ale wiecie, nie będę się kompromitować, bo to było dawno na moich studiach. Może ktoś z moich <laughs> przyjaciół to ogląda i teraz mówi tak, Jezu, to jasne, co ona z tego wyniosła. No cóż, e, no wyniosłam to, że ja mam swoje flow i podążam nim e, razem z Jędrkiem i z moimi przyjaciółmi, którzy tutaj są. Jeszcze raz na sam zakończenie pozdrowię Anię. W ogóle uważam, że Anie, które są w moim życiu, wszystkie Anie, to są po prostu niesamowite kobiety, niesamowite babki. Po prostu każda jest taka... Ach, te Anki. Więc wszystkie moje Anie, a dzisiaj szczególnie Ania, która ma urodziny siódmego lipca, Ania O. <laughs> Ten zachód słońca tu e, dedykuję Wam i Wam wszystkim, moi wierni <laughs> widzowie. To jest takie niesamowite, bo wiecie, ja czasami tak po prostu takie gadam, takie, wie, wiecie jak gadam, a potem tak po, po tygodniu sprawdzam e, konto na tym YouTubie <laughs> i kurczę, e, nagle jakiś tam set odsłon i ja tak sobie myślę, o kurde, bo ja cały czas mam taką iluzję w głowie, że ja nagrywam to dla garstki osób, plus minus dwudziestu, nie? I nagle, kiedy to tak rośnie, tak sobie myślę, o kurczę. <laughs> Tam wtedy zaczyna się mój wewnętrzny proces z moim wewnętrznym krytykiem. Coś wam jeszcze pokażę. To nie są moje krówki, tylko mojego sąsiada, ale nie wiem, czy dojrzycie. Ja zrobię teraz takie zbliżenie. Tam są krowy, ale za krowami, nie wiem, czy to będzie widać. Nie, nie, nie przybliżę tego tak. Musiałabym... Tam się pasą daniele. Piękne zwierzaki. No dobra, bo tam już Jędrek hałasuje. On jest... Ci, co go znają, to wiedzą, że kaszenie to jest poważna sprawa. <laughs> Więc ja sobie pójdę do domu, a on pewnie jeszcze tutaj zostanie do ostatnich promieni, nie wiem, księżyca raczej zakładam. <laughs> Ale to jest urocze. Dobra, kochani, lecę. Nie, nie będę mówiła tego. Po prostu lecę. Niech, niech to będzie dobry wieczór dla nas wszystkich. Pa.